Erasmus Plus to jedna z tych europejskich inicjatyw, które otwarte są zarówno dla studentów, jak i dla pracowników naukowych uczelni. To możliwość wymiany międzynarodowej w partnerskich uczelniach. Nasz uniwersytet i nasz wydział ma takie umowy podpisane z uczelniami między innymi w Belgii, Niemczech, Austrii, Czechach i pewnie jeszcze kilka krajów można by tutaj dorzucić. Na czym polega ta międzynarodowa wymiana, która dotyka i naszych studentów, ale także jest zaproszeniem, by inni przyjeżdżali do nas. To możliwość odbycia kilkutygodniowego, semestralnego, rocznego pobytu i, albo praktyki gdzieś w którejś z zagranicznych uczelni czy też instytucji, które wspomagają przebieg edukacji, przebieg kształcenia. Rekrutować się można w biurze wymiany międzynarodowej naszego uniwersytetu. Ta wymiana jest jednak wymianą, która domaga się podstawowych umiejętności językowych. Z reguły potrzebny jest język niemiecki, angielski. Te języki międzynarodowe, które uznawane są przecież przez uczelnie na całym świecie. Nie trzeba się uczyć słowackiego, czeskiego czy niderlandzkiego. Któryś z tych głównych języków powinien być wystarczający. Jednak umiejętność powinna być na tyle wystarczająca, by uczestniczyć w zajęciach, by móc czytać, by móc rozumieć, co wykładowcy na zajęciach, na wykładach, na ćwiczeniach chcą przekazać. Podobnie zresztą ze studentami, którzy przyjeżdżają do nas. Nie uczą się przecież specjalnie języka polskiego, choć i takich studentów pamiętamy. Spotykając się ze swoimi wykładowcami, profesorami, wybierają przebieg swoich studiów, studiów po to, by wypełnić teraz stosowną liczbę punktów E C T S, punktów wskazujących na wagę, na znaczenie wybranych przedmiotów. Wyjazd na stypendium Erasmus Plus to także swoista korzyść finansowa, bo przecież Erasmus Plus zapewnia również możliwość opłacenia akademików, stancji, przeżycia, co prawda na minimalnym poziomie, ale jednak to wsparcie okazuje się dla wielu znaczące i ostatecznie wystarczające. Odbycie praktyki w ramach Erasmus Plus liczy się przecież również i w curriculum vitae, gdy w przyszłości student chce pochwalić się swojemu pracodawcy odbytymi praktykami, umiejętnościami, doświadczeniem zawodowym, to przecież taka, takie umiędzynarodowienie własnej edukacji jest dzisiaj czymś potrzebnym, czymś znaczącym.
Ważne jest również i to, co następuje w trakcie tej wymiany. Nawiązanie przyjaźni, możliwość spotykania ludzi no właściwie z całego świata, bo przecież te uczelnie, które przyjmują studentów Erasmus plus, przyjmują ich nie tylko z naszej uczelni, nie tylko z naszego wydziału, ale także z innych uczelni partnerskich. Pozostaje mi zachęcić tych, którzy jeszcze się wahają, wątpią być może we własne kompetencje, umiejętności językowe, by jednak w trakcie każdej zbliżającej się rekrutacji zgłaszać się, by aplikować, by napisać podanie, porozmawiać z wydziałowym czy też z uniwersyteckim przedstawicielem Erasmus plus, zastanowić się nad takim wyjazdem, który jest przecież niesłychanie ciekawą szansą zarówno nauki, ale także i międzynarodowej przygody i przyjaźni. Jako wydziałowy koordynator Erasmus plus, a więc tej międzynarodowej wymiany studentów, pracowników naukowych uczelni, w której także nasz wydział jest włączony, chciałbym wszystkich zaprosić do uczestnictwa, do wyjazdów, a innych do przyjazdów do nas. Ksiądz Marek Lis.